Jest sobota, 28 marca 2015 roku. Jesteśmy przed Pałacem Prezydenckim. Widzimy, jak tutaj turyści się zatrzymują. Jest pikieta w obronie Reduty Ordona. Zatrzymaliśmy się tutaj z panem Jarosławem Ruszkiewiczem. Dzień dobry, panie Jarosławie.
Witam wszystkich.
Piękna pogoda. Warszawiacy są zainteresowani zabytkami kultury. Mamy zabytek nie byle jaki, kultury materialnej, Cadillaca marszałka Piłsudskiego. Odnowionego, podejrzewam, że za niezłe pieniądze dzięki decyzji, i tu jeszcze trzeba podziękować, dzięki decyzji prezydenta Komorowskiego, ustawmy się tak, żeby to było widoczne. Piękny Cadillac, aż się chce podejść i zobaczyć, ile ma na liczniku, prawda? No ale nie można.
No tak. No nie da się, niestety.
No nie można, nie wpuszczają. I to jest...
A ja wiem nawet dlaczego.
No, no. Do kamery, do kamery, bardzo proszę.
Tak, bo mogłoby się zdarzyć, na przykład pan doktor Sendecki złośliwy wziąłby góźdź stalowy.
A ja myślę tak, że jak państwo wiecie, no, Telewizja Narodowa jest obiektywna, ale ja jako jeden z redaktorów na pewno nie jestem jakimś tam politycznym zwolennikiem pana Komorowskiego. Obserwuję natomiast jego kampanię i odnotowuję kolejne wpadki. Na przykład tak. Widzimy odnowiony, stojący w bardzo ładnym miejscu Cadillac Piłsudskiego. Aż się chce wejść i zobaczyć. W normalnym państwie normalny prezydent z normalnym dworem prezydenckim wpuściłby tu ludzi.
No pewnie tak.
Ludzie by robili sobie zdjęcia i zyskałby, może nie jeden punkt procentowy, ale na pewno by coś zyskał. Pod względem politycznym, pod względem PR-u widzimy tutaj, że ktoś z obsługi Komorowskiego, prezydenta Komorowskiego, jest złośliwie przeciwko niemu.
Ktoś go nie lubi.
Ktoś go nie lubi, ktoś mu chce zaszkodzić, ponieważ gdyby...
No ale teraz wychodzi na to, doktorze, że to pan jest proruski, komoruski.
Tak, no, tak, no oczywiście ta cała banda waspowska z Neonu 24 nazwie mnie, że jestem prokomoruski, proruski i tak dalej, ale do licha, no przecież tak się nie robi kampanii. Panie prezydencie Komorowski, niech pan się zwróci do nas, my panu doradzimy. Pan powinien tutaj być. Pana ludzie powinni zapraszać polskie dzieci, polską młodzież, żeby tutaj podchodziła i mogła dotknąć tego zabytku materialnej kultury.
Który materiał.
I wtedy by pan zyskał. Przypomnę, w ciągu tygodnia, wiesz, nie całego tygodnia, w ciągu 6 ostatnich dni odnotowaliśmy już piątą pańską wpadkę, panie prezydencie. Najpierw złapaliśmy, że na zakazie wjechał bronkowóz w Agricolo. Potem w jednej ulotce wyborczej zauważyliśmy, że nadużyli pana speca od PR-u wizerunku episkopatu i wizerunku PSL-u. To Drugi i trzeci błąd. Czwarty błąd, tu obecny RADZIO Siedlecki zauważył, że pańscy borowcy nie wpuszczają ludzi, żeby rolników, ale też innych protestujących pod Urmem, żeby sobie wody nabrali na bramie Belwederu. Piąta wpadka.
Piąty błąd.
Chwileczkę, no, Radzio, proszę bardzo.
Piąty błąd to jest, że HGW bufetowa odcięła dostęp do wody oligoceńskiej pod pretekstem, że jest zanieczyszczona i sanepid musi ją przebadać, a to jest na złość nam.
Dobrze, no ale to było trochę wcześniej. I teraz widzimy, że sporym nakładem środków, podejrzewam, że niemałe pieniądze na tym poszły, jest odnowiony Cadillac i w pańskiej, panie prezydencie, kampanii prezydenckiej, kampanii wyborczej ludzie nie mogą podejść i tego podziwiać z bliska. To jest błąd. Tak się nie robi. Nie wiem, czy pan życzy, żeby wygrał Duda, czy życzy pan, panie prezydencie, żeby wygrał Korwin-Mikke, ale ja mam wrażenie, że albo pan nie chce wygrać, albo ktoś sabotuje pańską kampanię prezydencką. Dla Telewizji Narodowej sprzed Pałacu Prezydenckiego wypowiadał się Eugeniusz Sendecki. Jeszcze Radzio chce coś powiedzieć, bo tutaj naciska, proszę bardzo.
Tak,
Na tle, ujmę cię na tle tego Cadillaca. No, proszę bardzo.
panie prezydencie, pan jest źle informowany, doinformowany przez swój sztab, sabotujący, tak jak tu redaktor powiedział. Tutaj, żeby do Kabilaka tego nie mogą ludzie podchodzić, to jest po prostu zgroza, hańba i ja grożę palce. Panie prezydencie, zwykli obywatele niech mają dostęp do tego zabytkowego Kabilaka, właśnie którym jeździł marszałek Piłsudski.
Mam nadzieję, że ktoś w końcu ze sztabu wyborczego prezydenta Komorowskiego obejrzy te filmy, zastanowi się, jak to wygląda. No bo to wygląda właśnie tak. Tutaj są ludzie, tu jest kordon policji, tam stoją borowcy, można tylko robić z daleka zdjęcia. Nie można podejść i dotknąć, wsiąść do środka, popatrzeć. No tak to wygląda.